Czy czujesz, że coś w twoim życiu powinno się zmienić? Jeśli tak, jesteś we właściwym miejscu. Motywacja to jedno z najbardziej niezrozumianych zjawisk w rozwoju człowieka. Jedni mówią, że bez niej nic się nie da. Inni, że jest zbędna, bo liczy się tylko dyscyplina. Prawda jest taka, że obie strony mają rację. Ale tylko częściowo. Motywacja działa. Potrafi poruszyć. Potrafi dać impuls. Czasem jest dokładnie tym, czego potrzebujesz, żeby w ogóle ruszyć z miejsca. Dlatego nie jest czymś złym. Ma swoje zastosowanie. Motywacja działa jak bodziec. Coś ją uruchamia, obraz, muzyka, słowa. Reakcja jest szybka, intensywna, ale krótkotrwała. I to nie jest jej wada. To jest jej natura. Problem zaczyna się wtedy, gdy próbujesz oprzeć na niej wszystko. Gdy każdy ruch zależy od impulsu, bo wtedy nie pytasz, co jest dla mnie ważne. Tylko, czy mi się chce? A kiedy bodziec znika, znika też działanie. Motywacja nie jest problemem. Problemem jest traktowanie jej jak stałego źródła energii. Motywacja jest dobra na start, na przełom, na zmianę kierunku. Ale nie jest dobra jako fundament. Motywacja ma swoje miejsce, ale nie może być jedynym źródłem ruchu. Bo jeśli wszystko w twoim życiu zależy od impulsu z zewnątrz, to prędzej czy później znów się zatrzymasz. Prawdziwa zmiana zaczyna się wtedy, gdy pojawia się coś, co działa także wtedy, gdy motywacji nie ma. Coś, co nie potrzebuje bodźca, żeby pchać cię do przodu. I właśnie od tego zaczniemy kolejny etap.